Kolejnym badaniem jest badanie fadingu, czyli zaniku współczynnika tarcia po rozgrzaniu się tarczy hamulcowej, no i siłą rzeczy klocka hamulcowego do temperatury około dwustu stopni. Następuje to po kilku cyklicznych hamowaniach. Zwykle dzieje się to po sześciu do dziesięciu hamowań, kiedy żywica fenolowa będąca łącznikiem, lepiszczem materiału ciernego na skutek temperatury uwalnia się, przechodzi w stan płynny i pokrywa tarczę hamulcową warstwą olejową, przez co skuteczność hamowania gwałtownie spada. Oczywiście po chwili żywica ta odparuje na skutek temperatury, ale jednak dwa następne hamowania mamy właściwie o znacznie obniżonym współczynniku tarcia. Im większy jest spadek współczynnika tarcia na skutek tego zjawiska, tym gorszy jest materiał cierny używany na klocek hamulcowy. Materiały cierne o głębokim spadku współczynnika tarcia na skutek fadingu nie powinny być zaliczane do produktów uznawanych jako dobre.